Poradnik dla serwisu emaniacy kropka p l. Dziś pokażę Ci, jak zmienić tło na profilu w Blip. Krok pierwszy. Wejdź w przeglądarkę internetową i wejdź na blip kropka p l. I zaloguj się. Po czym kliknij profil i wygląd. Teraz kliknij wybierz plik. Teraz wybierz grafikę, która ma zastąpić tło na blip. Teraz kliknij zapisz zmiany. Rozpoczęło się wgrywanie tła na stronę. Po wgraniu tła na stronę tło powinno się zmienić. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam.